Wspaniałe stulecie. Wspaniałe stulecie. Odcinek drugi. Bunt Janczarów. Wejść. Hünkarım, panie, o co chodzi? Mam niestety złą wiadomość, zły raport. O co chodzi? No mów, że... Jakby to powiedzieć? Jeden z naszych oddziałów się zbuntował. Co? Jak to możliwe? Prawdopodobnie możliwe, że to sprawka naszego wroga. Selim. Wiedziałem. To coś w jego stylu. Jaki oddział się zbuntował? Zbuntował się oddział sześćdziesiąty piąty. Co? Jeden z najlepszych oddziałów. Może nie do końca najlepszych, ale potrafili walczyć. Zamiast, zamiast służyć mnie, no to wrogowi. Ech. Kapitanie, do czego ten świat zmierza? Powoli do wojen, do wojny domowej bardziej. Ja już sam nie wiem. Możesz wyjść. Tak jest, panie.
Albo zaczekaj chwilę. Tak, panie? Albo mam pomysł. Jaki, panie? Co rozkażesz? Zwołaj najlepszych żołnierzy. I wojowników również. Co zamierzasz, panie? Ruszymy na nich. Niech wiedzą, że nie, mo- nie mogę im popłacić tą zdradę. Jak rozkażesz, panie? I trzeba się dowiedzieć jeszcze, kto za, za, za tym wszystkim stoi. W tawernie. To co, chłopaki? Pijemy do dna. Gul, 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 gul. A, tego nam brakowało, nie, chłopaki? Jasne, że nam tego brakowało. Od kiedy sułtan Murat zakazał pić wszystkiego, może nie wszystkiego, ale zabronił <clears throat> pić nasz, naszego trunku, no to będziemy musieli sami iść, nie, chłopaki? Jasne. Więc robię te zawody. Kto pierwszy, kto pierwszy wypije i nie, i się nie, i się nie upije. Więc trzy, cztery. Gul, gul, gul. Tymczasem w nocy sułtan Murat ruszył wraz ze swoim, ze swoimi najlepszymi wojownikami <clears throat> rozproszyć bunt. Przy wejściu. <clears throat> Bajazyd? Murat? Bracie, co ty tu robisz? A ty, a ty co tu robisz? Ja przechadzałem sobie w przebraniu. Oczywiście bez sług, jak zawsze. No bracie, już bez przesady, już jestem dorosły już. Już nie traktuj mnie jak, jak, jak dzieciaka. Być może jesteś dorosły, ale ze sługami masz iść.
Bracie, ty, ty nadal musisz to pojąć, że zło czai się wszędzie, widzisz. Nasz, nasz braciszek, no niestety nas zdradził. I teraz tylko szuka pretekstu, żeby nas tylko pozabijać przy pierwszej lepszej okazji. No dobrze, już będę, już będę bardziej się pilnował i w ogóle. A ty co tu tu robisz? Ja rozgromnie bunt. O, mogę iść z tobą, bracie? Jak chcesz. Chociażbym wolał, żebyś został tam. W pałacu, żeby tam nic się nie stało. Bracie, znasz mnie. Znasz mnie przecież. Potrafię o siebie zadbać. Potrafisz, ale nie tak bardzo. Hej, głupcy! Ej, chłopaki, wstawać! Już! Ech, chwila, chcemy jeszcze pospać. Tak z kilka godzin. Nie kilka godzin, bo jacyś tutaj goście są. Co? Wstawać wszyscy, natychmiast! Coś wy za jedni. Pokazać się! To ja. Sułtan Murat? Co? Tak ładnie szpiegać za moimi plecami? Nie spodziewałem się po was tego. Panie, my tylko chcieliśmy wybrać dobrą stronę, więc wybraliśmy dobrą stronę. <clears throat> Czyżby? Byliście po właściwej stronie, ale teraz zboczyliście z drogi. Co? Myślicie, że to łatwo wam pójdzie? Stwierdzając grupą? Tak. A szczerze, wolimy, wolimy posadzić na tronie księcia Bajazyda niż ciebie. Zatem jesteście głupcami. Zatem jesteście w takim razie głupcami, jeśli wierzycie, że, że ja się tak łatwo poddam. Więc do walki. Brać ich wszystkich. Niespodzianka, buntownicy.
Eee! Trz, trz, trz. Eee, trz. Ja, fu. O, mój brzuch. O. Trz, a, moja ręka. A. A. To teraz powiedz, gdzie się ukrywa pozos- gdzie się ukrywają pozostali buntownicy i jeszcze jedno powiedz, kto was przekonał. Gadaj! Nie powiem wam nic a nic, choćbym mógł nawet za to zginąć. Zginąć? Ja cię nie zabiję, ale ty byś chciał samego siebie zabić? Nie. To dam ci jeszcze jedną szansę. Albo powiedz, gdzie są buntownicy i kto was wykupił, albo... Albo w takim razie, no niestety, będzie koniec. Wybieraj. No dobra, dobra, już wam nic powiem, powiem. No to kto w takim razie? Gdzie się ukrywają buntownicy, a przede wszystkim zdrajca? <clears throat> Powiem jedno. Nigdy nie będziecie tych, mieli tych informacji. Oż ty. Rękarem, panie? Zdradził ktoś w ogóle <clears throat> buntowników? Nie. Nic. Nic za nic. A ty się czegoś dowiedziałaś? Nie, nic. <clears throat> E, panie? A, ta głowa. Musiałem niestety ją obciąć. Przy, przynajmniej to będzie przestroga dla innych buntowników. Co zamierzasz, panie? Tą głowę wywierzmy gdzieś, żeby dała ku innym przestrogę. Panie, a nie sądzisz, że jesteś taki za bardzo, tak za przeproszeniem, okrutny? Okrutny? Masz rację, ale tak trzeba postąpić z buntownikami. W ogóle, masz kogoś na myśli, kto by mógł stoić za tym buntem? Nie wiem, podejrzewam kogoś, ale nie wiem. Nie chcę oskarżać niewinnego. Kogo? To Palpasza. To Palpasza? Być może. Nie wiem.
To co zamierzasz, panie? Mam jeszcze jeden pomysł. Tylko ty i ja, rozumiesz? W jakim sensie? Eee, co, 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 co? <clears throat> Pojedziemy następnego dnia w nocy też. I zobaczymy, czy tamten oddział wyda zdrajca. Zdrajcę. Rozumiem, panie. Za pozwoleniem już musimy iść. Obowiązki. Wiem. Mam nadzieję, że złapię tego zdrajcę, bo inaczej będzie cienko. Więc w takim razie... A wojsko też mam zabrać? Nie. Tylko my dwaj pójdziemy załatwić. Jak ze starych... Stare dobre czasy, pamiętasz? Pamiętam te czasy. Więc właśnie, dlatego powrócimy sobie do nich. Koniec! Koniec, wspaniałe stulecie. Odcinek drugi. Bunt Janczarów. <clears throat> Producentem tej animacji jest oczywiście Dominik Malinowski. Dziękuję. Dziękuję za obejrzenie. Dziękuję bardzo za obejrzenie.